Damn it! Hey!
Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest wesoły poradnik Team Fortress 2 2016. W tym odcinku przedstawimy sobie naszego ulubionego konstruktora, oczywiście naszego ulubionego i jedynego konstruktora w Team Fortress 2. Ma on dość niestandardowy ekwipunek, ponieważ aż 5 numerków jest nam potrzebne, żeby zarządzać jego całym ekwipunkiem, jak <laughs> powiedziałem już ekwipunek. Na jedyneczce mamy z reguły jakąś strzelbę, czy też jak już mówiłem wielokrotnie, jak ktoś woli shotguna. Na dwójeczce jako podstawowy jest pistolet, również bardzo standardowy, to jest chyba ten sam pistolet, którego używa na przykład Scout. Na trójce mamy klucz, którego używamy do naszych konstrukcji, o czym powiem za chwilę. Na czwóreczce mamy PDA budowy. Jak widzicie, klikniemy czwórkę, pokazuje się takie menu i wtedy na numereczkach wybieramy, co chcemy zbudować. O konstrukcjach powiem również za chwilę. A na piątce mamy, nie wiem jak to się nazywa, PDA niszczenia czy co. Tutaj, gdy mamy już zbudowane jakieś konstrukcje, możemy je zniszczyć. Niszczyć je po to, gdy chcemy na przykład wybudować koło siebie nową, a ta stara nam nie jest z jakiegoś powodu potrzebna. No i dobra, o konstrukcjach powiem może za chwilę. No, może na początek od razu przejdę do innych broni poza podstawowymi, bo te podstawowe są takie, mówię, no standardowe, to się ma tu wiele do powiedzenia. Zaczniemy od likwidatora, poskramiacz szybko pokażę później. I może południowa gościnność. Albo jednoręki bandyta, bo on ma bardzo specyficzne działanie, że tak powiem. Dobra, tak będzie dobrze. Więc tak. Likwidator, wadą likwidatoru można powiedzieć jest to, że zużywa aż 30 amunicji i używa metalu jako amunicję. Jak widzicie, w prawym dolnym rogu mamy coś takiego jak metal. Nasz inżynier zbiera ten metal w różnych znanych sobie celach, wszyscy wiemy w jakich, a tak naprawdę zbiera go głównie do budowania różnego rodzaju konstrukcji. Jednak ta oto strzelba zużywa ten metal do trafiania w przeciwników. Plus tej sytuacji jest taki, że nie musimy wtedy martwić się o przeładowywanie, ponieważ możemy strzelać jednym ciągiem, jak widzicie, cały czas, jednak każdy strzał zabiera nam 30 punktów metalu, podczas gdy maksymalnie możemy mieć przy sobie 200 oczywiście. Metal zbieramy podnosząc takie małe paczuszki z ziemi zawsze. To są albo te standardowe paczuszki z amunicją, albo te paczuszki, które wypadną z przeciwników. Plusem natomiast likwidatora jest to, że gdy go używamy, to każdy trafiony przeciwnik, zależnie od tego, ile punktów obrażeń mu zadamy, tyle punktów metalu do nas wróci, tak więc bardzo fajna rzecz.
Krótkie spięcie również zużywa metalu, jak widzicie, do strzelania. Każdy strzał z krótkiego spięcia kosztuje 5 sztuk metalu. Jest to dość dziwne, jest to irytujące, nie wymaga przeładowania również, tak samo jak likwidator, więc można powiedzieć, że idą w zestawie. Również nie powiedziałem, że nie wymaga przeładowania, powiedziałem, zużywa metal, to też powiedziałem. Wadą jest to, że nie ma trafień krytycznych z tejże broni. Zaletą natomiast jest to, że jeżeli ktoś nas strzela, czy to z karabinu, czy to z rakiet, czy z czegokolwiek. Też z rakiet nie jestem pewien, trzeba to za chwilę sprawdzić. Niszczy te pociski na prawym przycisku myszy. Dobrze mówię, na prawym przycisku myszy? Tak. Zaraz spróbujemy. Oj, nie udało mi się, bo akurat sprawdzałem. No dobra. Jednoręki bandyta natomiast, jak widzicie, dodaje nam 25 punktów zdrowia. Budujemy działko o wiele szybciej i zawsze trzeci cios z rzędu jest uderzeniem krytycznym. Całkiem fajna sprawa, szczególnie jeżeli chcemy się pozbyć jakiegoś szpiega. Natomiast wadą jest to oczywiście, że nie mamy losowych trafień krytycznych. No i dla niektórych właśnie to mini działko, które wam za chwilkę pokażę, tak żeby właśnie zaprezentować. Chciałem tylko spróbować odbić jakiś pocisk za pomocą krótkiego spięcia, ale możliwe, że nie będzie mi dane. No dobra, konstrukcję mamy, tak jak powiedziałem, na czwóreczce. I gdy jesteśmy uzbrojeni w jednorękiego bandytę, jak damy 4 i 1, czyli działko strażnicze, budujemy takie małe działko strażnicze. To jest małe działko strażnicze, nie da się go ulepszać, ono tylko sobie stoi, zużywa amunicję i strzela w przeciwników. Działko, jak widzicie, gdy zbudujemy zwykłe działko, nie jesteśmy uzbrojeni w jednorękiego bandytę, również stawiamy działko, jednak jest ono minimalnie większe i mamy możliwość się ulepszać. O ulepszaniu działek i w ogóle o konstrukcjach inżyniera powiem więcej szczegółów nadam w kolejnym odcinku. A jak widzicie, działko mnie zabiło. To jest działko ulepszone na trzeci poziom przez inżyniera posiadającego w slocie do walki w zwarciu coś innego niż jednorękiego bandytę. Dlatego ja go teraz zmienię na coś innego, żeby wam pokazać. Południowa gościnność jest moją ulubioną bronią, jeżeli o to chodzi. Krótkie spięcie, no powiedziałem wam, jak działa, więc może nie będę wam teraz pokazywał szczegółów na ten temat. Przejdźmy jeszcze do innych strzelb. Atak paniki pokazywałem wam już, więc nie widzę powodu, żeby robić to znowu. Może niech będzie Pomson 6000, ponieważ to jest również bardzo ciekawa broń. Tak widzicie, poskramiacz. Nie mogę go, nie, to nie, samym w nim się nie strzela. Nasze działko, gdy je postawimy, automatycznie namierza przeciwników. Jednak może, o, czekajcie, wam pokażę jeszcze. O, na piąteczce widzicie, teraz mogę rozwalić to działko. I w ten sposób przeciwnik nie dostał punktu za zniszczenie działka, ponieważ tam je rozwaliłem. No, widzicie właśnie, jak Pomson strzela. Są to dość powolne pociski, jednak mają one swoje i wady, i zalety. Może zerknijmy, żeby tutaj nie powiedział jakiejś głupoty. Po pierwsze, nie wymaga amunicji, to jest bardzo istotne. Gdy trafimy przeciwnego medyka, to traci on trochę ubercharge'a, gdy trafimy przeciwnego szpiega, to traci on trochę paska niewidzialności, dzięki czemu krócej może być niewidzialny. Pocisków nie można odbić, o dziwo, ponieważ niektóre takie najwyraźniej by można, bo jako że lecą tak wolno, to by sugerowało, że można je odbić, ale wbrew pozorom właśnie nie.
Tak więc to jest Pomson, według mnie bardzo fajna broń, tylko wymaga troszkę takiego wyczucia właśnie w strzelaniu, niczym strzelanie z rakietnicy żołnierza. Tutaj spróbujemy sobie strzelić jeszcze w kogoś, no troszkę mi to wyszło, troszkę niekoniecznie. Dobra, jak mówiłem, o właśnie, stawiamy sobie działko w jakimś miejscu. Gdy uderzamy w nie naszym kluczem, to działko stawia się szybciej, to tyle wam powiem z podstaw. Potem, gdy działko jest postawione, to metal zużywamy do naprawiania bądź ulepszania tego działka, to również jest istotne, ale tak jak mówię, o konstrukcjach powiem więcej w szczegółach w osobnym nagraniu na temat konstrukcji. Natomiast południowa gościnność sama w sobie. Nie ma losowych trafień krytycznych, więc jesteśmy bardziej podatni na obrażenia od ognia, ale dzięki temu, gdy trafimy już kogoś z tej południowej gościnności, nasz cel krwawi przez 5 sekund. Jest to o tyle przydatne, że jeżeli trafimy szpiega, ten szpieg stanie się niewidzialny, to potem widać go jeszcze, nawet jak odpali sobie niewidzialność, widzimy go, jak ucieka krwawiąc, więc jest to bardzo istotne. Dobra, miałem poskramiacz zaprezentować, więc może tutaj wam pokażę. Gdy budujemy działko, jak widzicie, jest taka czerwona ściana się pojawia, o to tutaj widać. I teraz ta czerwona ściana definiuje, jak daleko nasze działko widzi. Więc cokolwiek będzie dalej niż ta czerwona ściana, na przykład tam pod tą ścianą taką zwykłą, nie tą taką, co przez chwilę była widoczna, to nasze działko go nie zobaczy. I w tym momencie do pomocy przychodzi poskramiacz, który możemy wycelować i strzelać. Jeżeli nasze działko jest na niskim poziomie, to na lewym przycisku myszy po prostu strzelamy z karabinu. Gdy jest wyższy, wykorzystujemy na prawym przycisku myszy również rakiety, w które to nasze działko jest uzbrojone. Ale tak jak mówię, konstrukcje będą w osobnym odcinku. To powiem tylko może, jakie są. O, na jedyneczce mamy z reguły nasze działeczko, które pilnuje nas bądź jakiegoś konkretnego punktu na mapie. Na dwójce stawiamy zasobnik, który jest o tyle istotny, że leczy sojuszników, którzy obok niego staną, oraz odnawia amunicję tych, którzy koło niego stoją. Również nasz metal. Tu taki wskaźnik się pojawia, zaraz wam go pokażę. O, widzicie, jest taki wskaźnik i ten wskaźnik oznacza, ile metalu jest w środku. Na trójeczce, jeśli chodzi o konstrukcję, mamy wejście do teleportu. Spróbujemy sobie troszkę, żeby szybciej się postawiło i od razu zrobię też wyjście. Również zaprezentuję wam, na czym to działa. Robimy wyjście. Na prawym przycisku myszy możemy wyjście obracać, zresztą zasobnik, każdą konstrukcję, którą tworzymy, przed postawieniem możemy obracać. Tutaj, jak widzicie, jest taka strzałeczka i to oznacza, w którą stronę nasz sojusznik wyjdzie, więc tak ustawiam w ten sposób, to wyjdzie patrząc w tym kierunku. Dobra, spróbujemy jak najszybciej. Na lewym przycisku myszy szybciej przyspieszam budowanie konstrukcji, dopóki nie jest skończona. O, jak widzicie, teraz się świeci. Strzałeczka zawsze pokazuje, w którą stronę mniej więcej polecimy po wejściu na teleport. Jak wejdziemy na niego, po chwili odczekania teleportujemy się z jednego miejsca do drugiego. Jak sama nazwa mówi, teleport. Jesteśmy przenoszeni. Bardzo fajnie możemy w ten sposób wspierać sojuszników, żeby szybciej dotarli na pole walki. Kolejną ważną rzeczą, jeżeli chodzi o inżyniera, jest przenoszenie konstrukcji. Gdy popatrzymy na jakąś naszą budowlę, na prawym przycisku myszy możemy ją podnieść i potem przestawić gdzie indziej. Jest to tyle fajne, że w bazie możemy zbudować działko, od razu je ulepszyć na jak najwyższy poziom, a potem już ulepszone przenieść na pole walki. Również rozłożenie działka czy też jakiejś konstrukcji po przeniesieniu zajmuje mniej niż budowanie jej od zera. Tak więc bardzo istotna rzecz, jak widzicie, ulepszam sobie moje działeczko. Każde ulepszenie konstrukcji kosztuje zawsze 200 sztuk metalu.
I tyle też musimy zużyć, żeby nasze działko ulepszyć. Jednak jeżeli działko zużyło trochę amunicji albo ma mniej HP, to ten metal najpierw zużyjemy do naprawienia działka, a potem dopiero do ulepszania go. Tutaj jak widzicie jakiś gościu pcha wózeczek, mogę laserem pocelować. Działko nie celuje automatycznie przeciwnika, kiedy my używamy poskromiacza. Warto o tym pamiętać, ponieważ jeżeli ręcznie nie nacelujemy w jakiegoś wroga, to on może nas zabić, a nasze działko nic z nim nie zrobi, ponieważ nie będzie wiedziało. Tu jest szpieg jakiś, o, załatwiłem go, mam nadzieję przynajmniej, że go załatwiłem. Dobra. Więc pokazałem wam chyba ten zestaw broni, za chwilę przejdziemy do kolejnego. Wadą, i trzeba o tym bardzo pamiętać, bo to jest bardzo istotne, gdy zmienimy klucz, jaki dzierży nasz inżynier, wszystkie nasze konstrukcje zostaną zniszczone. Tak przynajmniej było kiedyś, zaraz sprawdzimy, czy to jest teraz również obowiązuje, bo wydaje mi się, że możliwe, że zmienili to na zasadzie, że tylko z jednorękim bandytą to ma miejsce, ale zaraz zobaczymy. Dobra, zmienimy może na kieł. Jeśli chodzi o poskramiacz, to wrócimy do pistoletu. Pomsona pokazałem, więc może teraz Samosąd. Samosąd jest moim ulubionym shotgunem, czy też strzelbą, jeżeli chodzi o inżyniera. Nie, patrzcie, jednak nie rozwala moich konstrukcji, czyli już to naprawili, bo kiedyś było tak, że nieważne na jaki klucz się zmieniło, rozwalało wszystkie konstrukcje, teraz może tylko gdy zmienimy na jednorękiego bandytę. No to bardzo ułatwienie, że tak powiem. O, trzeba znać, że jak wejdziemy na teleport, jak jest naładowany, na 100% nas będzie to przerzucało. Dobra. Aha, miałem bronię pokazać. Dobra, samosąd, jego wadą jest to, że nie ma trafień krytycznych i ma o połowę mniejszy magazynek. Jednak plus jest taki, że ilekroć nasze działko kogoś zabije, a potem zostanie zniszczone, to my dostaniemy tak zwane punkty odwetu. Jak widzicie, w prawym dolnym rogu mamy coś takiego jak odwet, na obecną chwilę pokazuje 0. Za każde zabójstwo, jakie zaliczy nasze działko, dostajemy 2 punkty odwetu i za każdą asystę, jaką zaliczy nasze działko, dostajemy 1 punkt odwetu. Jest to o tyle fajne, że potem każdy punkt odwetu równa się krytyczne trafienie, 100% pewności, że nasz samosąd trafi przeciwnika krytycznie. Jest to bardzo fajny aspekt, super, jeżeli mamy jakąś dobrą miejscówkę na działko, w którym zgarnie wiele zabójstw, a jak już w końcu zostanie zniszczone przez kogoś, przez przeciwnika, czy też przez nas, ponieważ sami możemy zniszczyć nasze działko, jak mówiłem, na piąteczce, to dostajemy zestaw odwetów i tymi odwetami możemy dorwać przeciwników i normalnie przeprowadzić mały odwet na to, że nasze działko zniszczyli dranie, normalnie przeklęci. Zabił mnie w ogóle jakiś szpieg przebrzydły. Dobra, ale może kieł. Kieł jest rodzajem klucza, który mało się nadaje do walki, ponieważ jak widzicie mniej zadaje obrażeń, wolniej naprawia naszą konstrukcję i mniej uderza inne konstrukcje, gdybyśmy chcieli z klucza jakieś konstrukcje niszczyć. Zaletą jest to, że szybciej uderza przede wszystkim, no i dzięki temu również szybciej budujemy nasze działko. Jak widzicie, gdy uderzam, to działko o wiele szybciej jest zbudowane niż gdybym uderzał w nie zwykłym kluczem i w ten sposób bardzo szybko jest uderzone. No wadą jest to, że już do samego utrzymania, że tak powiem, punktu kontrolnego mało się nadaje, ponieważ No naprawia mniej troszkę tych punktów życia, że tak powiem, naszego działeczka. Ale z drugiej strony uderza szybciej, więc no, właściwie można by policzyć to jakoś matematycznie pewnie, czy to jest na plus, czy na minus. Z tym gorszym, z tą mniejszą ilością. No jest na pewno pod tym kątem na minus, że przeciwnik zdąży szybciej przywalić nasze działko, niż my zdążymy wystarczającą ilość punktów podleczyć. Załatwiłem tego tu brzydala. O. No i możemy w różnych miejscach budować nasze bazy wypadowe, do których nasi sojusznicy będą zmierzać. Tutaj na przykład sojusznicy mogą się wycofać do tego zasobnika, żeby się podleczyć albo uzupełnić amunicję. Na przykład ja teraz się leczę, jak widzicie, bo mam mało punktów życia. Działko co prawda nikogo nie zabiło, ale je rozwalę i postawię tutaj nowe. Teraz gdy ktoś będzie chciał wejść do tego pokoju, to moje działko da mu popalić. Dokładnie o to chodzi. Tak ma być. Przejdźmy jednak do może kolejnych broni. Ryzykowny ratunek jest, jak sama nazwa mówi, nieco ryzykowny, dlatego też nie jestem wielkim fanem tejże broni, dlatego też pokazuję jako ostatnią. Jeszcze jest efekt Eureki, o którym również byłbym zapomniał, ponieważ również nie jestem wielkim fanem tego kawałka uzbrojenia. Oczywiście uzbrojenie się zmieni dopiero gdy umrę, no tak więc idę popełnić tam małe kamikadze. No i cóż, ryzykowny ratunek. Jak widzicie, minus 34 pojemności magazynka, czyli znowu ten magazynek jest mniejszy, jeśli mnie pamięć nie myli, o dwie sztuki, tak? Czyli zamiast trzymać 6 naboi, trzyma tylko 4. Możemy nim z odległości naprawiać nasze konstrukcje. Zużywa to aż 100 metalu, ale jeżeli na przykład jesteśmy blisko zasobnika, gdzieś daleko od przeciwnika, a na przykład jak tu sobie postawię zasobnik, o co mi chodzi? A tutaj sobie postawię działko, to teraz strzelając działko, stojąc koło zasobnika, mogę naprawiać to działko. Jak widzicie, takie małe strzałki lecą, to w ogóle są strzałki niemalże jak z łuku albo z kuszy. O dobra, tak to wygląda śmiesznie. Więc z tej odległości, jeżeli ktoś teraz będzie strzelał do mojego działka, o, gdybym zdążył, to je trochę bym naprawił, no niestety nie udało się. Dodatkowo możemy oczywiście naprawić również działka sojuszników, bardzo fajna sprawa. Wadą jest to, że w momencie, jeżeli postanowimy jednak przenosić jakąś naszą konstrukcję na prawym przycisku myszy, jesteśmy naznaczeni na śmierć, czyli krótko mówiąc otrzymujemy większe obrażenia, więc no niezbyt się to nadaje już do przenoszenia naszej bazy z miejsca na miejsce, jeżeli jest nam do czegokolwiek potrzebne. Kolejny jest efekt Eureki. Plusem efektu Eureki jest to, że jeżeli naciśniemy klawisz przeładowania, czyli R, możemy wybrać konstrukcję, do jakiej będziemy przeteleportowani, bądź do bazy po prostu wrócić. Klikamy sobie numerek i proszę bardzo, jestem teleportowany do bazy. Tu mogę sobie oj, nie mogę postawić, dobra, no trochę to spartoliłem, bo akurat granat tam leciał. Więc jeżeli mamy odpowiedni zestaw konstrukcji, możemy się do nich teleportować. Ale chociaż nie, możemy tylko do wyjścia z teleportu albo do bazy się teleportować. Dobrze mówię? Tak, przepraszam bardzo, do działka albo zasobnika nie możemy, ale z reguły przecież wszystkie konstrukcje stawia się koło siebie, tak jest bezpieczniej. Możemy szybciej przenosić, szybciej budowle, które przenosimy, przepraszam.
Budowle, które przeniesiemy, budują się wolniej niż w przypadku innych kluczy i mniej dostajemy amunicji i metalu. Nie, przepraszam, mniej dostajemy metalu z pudełek, które podniesiemy albo z zasobnika. To o tym również warto pamiętać, więc efekt Eureki jest dobry, żeby szybko doskoczyć na pole walki, jednak już również nie nadaje się tak super do utrzymywania tejże walki. Przyznam, że jeżeli chodzi o mój ulubiony zestaw, to jest samosąd, ponieważ zbiera te trafienia krytyczne, tak jak powiedziałem, pistolet oraz do tego zestawu południowa gościnność, ponieważ tak jak powiedziałem, jeżeli szpieg zjawi się w naszym pobliżu, a my mu przywalimy z południowej gościnności, to on krwawi i nawet jeśli przełączy się z powrotem na niewidzialność, to możemy go jeszcze przez chwilkę znaleźć. Jest to bardzo istotne do znajdowania szpiegów. Ewentualnie czasami przydaje się również jednoręki bandyta, który, jak wspomniałem, pozwala nam małe działko zrobić, a to małe działko ze swoich zalet oczywiście ma przede wszystkim to, że się szybko buduje i możemy go użyć szybciej, że tak powiem, do atakowania i niszczenia przeciwnika. No wadą jest to oczywiście automatycznie, że... Oj, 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 oj. Automatycznie oczywiście wadą tego naszego działka jest to, że małe mini działka nie możemy ulepszać. Dobra, wydaje mi się, że poruszyłem temat wszystkich, całego uzbrojenia. Jejku, nie umiem w M trafić. Całego uzbrojenia, jeśli chodzi o inżyniera. No tak, więc myślę, że będziemy kończyć ten odcinek powoli już, ponieważ tak jak mówię, dla wszystkich konstrukcji różnice między konkretnymi poziomami, co się buduje szybciej, co wolniej i tak dalej, dlatego będzie osobny odcinek poświęcony, ponieważ musiałby być on dość długi. Dodatkowo przypominam również o pisaniu w komentarzach, jaką byście chcieli broń dostać dla inżyniera. Jedna osoba zostanie wylosowana. Przypominam również, ponieważ chyba nie wszyscy o tym wiedzą, że każdy, kto napisze komentarz niepoprawny ortograficznie, jest automatycznie dyskwalifikowany, że tak powiem, gramar nazi odzywa się we mnie. <laughs> Jak żeby inaczej. No i dodatkowo oczywiście, jeżeli ten komentarz jest w jakiś sposób zabawny, to ma większą szansę na to, że wybiorę go do otrzymania jakiejś wybranej przez niego bądź losowej broni dla inżyniera. Pamiętajcie, tylko dla inżyniera i każdy komentarz powinien się zaczynać od haseł. Od hasła, przepraszam. Moje działko jest małe, bo... No i tutaj możecie napisać coś zabawnego. Oczywiście domyślam się, że będzie dużo, że tak powiem, penisowych nawiązań do działka w spodniach i tak dalej, więc no cóż, jestem świadom, że sam prowokuję. <laughs> Czy moje działko zdąży go zabić? Tak? Nie? Ach, nie udało się, no trudno. Dodatkowo oczywiście w tym momencie na ekranie powinien się wyświetlić komentarz, znaczy, no komentarz, dobrze mówię, osoby, która wygrywa broń dla grubaska. Przyznam, że ten komentarz nieco mnie rozbawił, więc mam nadzieję, że weźmiecie z tego lekcję na przyszłość. Oryginalność również ma znaczenie, więc jeżeli widzę 4 komentarze bardzo podobne, to tylko ten pierwszy mnie de facto rozbawi, a pozostałe będą już takie, no spoko, no. <laughs> A więc pamiętajcie, oryginalność, coś śmiesznego i przede wszystkim poprawna polszczyzna, bo ja się o takie rzeczy czepiam normalnie, trzeba mieć tą piątkę z polskiego, nie? No nie, nie trzeba, ale skoro wypada pisać po polsku prawidłowo, chociaż przecież macie autokorektę tekstu i takie różne pierdoły, można poświęcić dodatkowe 30 sekund, żeby sprawdzić, czy żadnych błędów w naszym tekście nie ma. Tak więc ja już się będę z wami żegnał, zapraszam was do naszej grupy na Steamie, jeżeli chcielibyście brać udział w jakichś nagraniach do Team Fortressa, a jeżeli macie jakieś zbędne przedmioty, to również możecie mi je wysłać jako tak zwany donate. Ojej, odłączymy się może od tego serwera. Jako tak zwany donate, czyli dotacja, żeby wspomóc kolejne rozdawanie przedmiotów, albo po prostu wspomóc mój kanał. Ja już się z wami żegnam, dzięki wam za towarzystwo, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym poradniku dla medyka. Nawet on tutaj jest wyświetlony, tak więc już nawet gra wie, że będę grał medykiem. Trzymajcie się i do następnego. Hej!